Pierwszy fan dzisiaj. Łuska. No już kolejny mamy. Jakaś część od łyżki. Jakiś chyba tam jest napis. Mamy kolejny sygnał. Jakaś klamerka. No i kolejny sygnał. Też od łyżki. Mieliśmy taki mocny sygnał, dosyć równy. A, i już coś jest. Co to jest? Co to może być? Jakiś emblemat? Jest chyba po rusku coś napisane. Tak to wygląda. O, tym razem coś na wierzchu było. A to chyba jest plastik. To gdzieś był sygnał. A jest. Jakiś guzik. O, teraz wypadł jakiś guzik taki. O. Obok guzika była też moneta. I patrzymy, co to będzie. 20 zł. Polska Rzeczpospolita Ludowa, 20 zł z 76. To mieliśmy taki ciekawy sygnał, jak na monetkę. I sprawdzamy. O, a nie, jednak guzik. Zwykły guzik. Wypadła monetka. Chyba to będzie PRL-ka, 1 zł. Tu mieliśmy takie fajne dwa sygnały. Pierwszym to był Polmos i drugi gdzieś był obok. O. Gdzie to jest? A, jest. Tu mamy już monetę. Tu będzie, o, 20 zł z PRL-u.
No i git. Tu mieliśmy takie sygnały. I są dwa guziki. Jeden taki zwyklejszy, a drugi chyba będzie ruski, tak mi się wydaje. Tu dziś mieliśmy sygnał taki fajny. O, monetka. A nie, guzior. Jednak guzik. Z takim zaczepem jakby. A, jest. O, tym razem monetka. Tu będzie perełka. Ile? O, tym razem 10 zł. Wcześniej było 20, a teraz 10. O, taka śrubka wypadła. Tu był też jakiś płytki sygnał. Na tym polu to prawie wszystkie są takie płytkie, nie trzeba kopać. I coś tu jest już. O, mamy monetka. Ile tu będzie? Wygląda jak jeden grosz. Ale czy to grosz? Razem wypadły takie guziki. Były pół metra od siebie. Kolejny sygnał, bardzo mocny i równy. I mamy jakąś monetkę. Czy monetka, czy guzik? Zaraz zobaczymy. Nie no, raczej to będzie moneta. Tylko też już mocno dojechana. I coś już widać na niej. A, jest grosz. 2 grosze. Współczesne. Tu mam taki sygnał fajny, ale ciężko było znaleźć go. I wypadł chyba też będzie guzik kolejny. Tak. Jest guzik. I kolejny guzik. Dzisiaj to guzikowy wypad. W miejscu obok guzika widzimy już będzie kolejny guzik, jeszcze z materiałem. Już trochę zostało tu materiału na nim. Chyba skóry. Ale guzik został. No i tu już widzimy kolejny guzik. Jest coś na nim napisane też. Ale na środku chyba była gwiazdka.
Buta sobie obułam całego.
No i patrzymy. No i tu będzie kolejny guzik.
Kapel.
Tym razem trochę inny. O, tak wygląda. Fajny nawet.
Tak wyglądał. Nawet fajny. Mamy sygnał 61. Aj, kapsel. Mylący był bardzo. Był taki sygnał mieszany. Przed chwilą wykopałem gwoździa, no ale obok gwoździa, jak widać, była też monetka. Tylko co to za moneta? Czy to też będzie PRL-ka? Jedynka? Teraz ciężko to odczytać. No ale raczej tak. Jest jedynka. Z PRL-u. O, kolejny guziok. Jak mówiłem, dzisiaj to guzikowy wypad. Takie są literki B chyba na nim napisane. Tak, już chyba trzeci taki dzisiaj. Tym razem ołów. Kawałek dalej. Tu już jest bardziej równy sygnał. No ale nigdy nie wiadomo. O, jest monetka. Tym razem. A jest też PRL-ka, 10 zł. 1975. Bolesław Prus. Tym razem guzik. Już na wierzchu leżało akurat. I to będzie chyba guzik. No. O, jest monetka. O, jest jeden fenik. Słońce. O, teraz widać. To będzie rok 1875. I już widzimy. I jest monetka kolejna. 5 groszy współczesne tym razem. 1992. Już chwilą sygnał 66, 65. I już widzimy. Jest kolejna moneta.
Teraz będzie... A chyba też 5 groszy. Tak. 5 groszy współczesne. Mamy kolejny sygnał. 83, 2. No i tym razem kapsel. Wyłączył mi się ten, ale już widzę. Też coś od łyżki. Mocny sygnał, ponad 80 biło. Jest kolejna łyżka. Gdzieś był sygnał. A jest. Polmos. Jest kolejny guzik. I jest następny guzik. No i tu mieliśmy kolejny fajny sygnał. I jest kolejny guzik. O, tak wygląda. O, żyletka. No i następny guzik do kolekcji. I kolejny guzik. Hot oil jest na każdym napisane. Trochę męczyłem, żeby to wykopać. A tu jest guzik też takim zdobieniem. Nie wiem, jaki to może być. Nie wiem, co to jest, jakaś róża na nim, czy co? Podsumowując nasz dzisiejszy wypad na polu, wpadły takie fanty. Dodam, że już jestem w domu. Nie nagrywałem podsumowania po wypadzie, bo już nie było czasu. Dlatego pokazujemy teraz wszystko tutaj. No i tu wydaje mi się, że to jest jakiś emblemat, ale dokładnie nie wiem, od czego może być. Dalej tam mamy monetki, PRL-ki. Tu też złotówki. Ta już jest mocno wytarta, ale też będzie złotówa. I dalej niżej guziki. Nie wiem, od czego on może być, taki guzik oraz taki. Tu jakaś monetka jest odłamana już, nie wiadomo jaka to była wcześniej. Tu mamy taką monetkę, jest mocno starta i też nie widać. Dalej mamy fenola jednego z 1800 tam któregoś roku, nie pamiętam dokładnie, 1875.
Dalej mamy współczesne monety i pełno guzików. Już raczej będą współczesne guziki. No i to by było już na tyle z dzisiejszych poszukiwań. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Cześć!